W Polsce te kategorie warsztatowe mają całkiem niezły poziom, bo po prostu mamy bardzo dobrych realizatorów, tak? I nie jest tajemnicą, że dla nikogo, kto otarł się o tę branżę, że mamy świetnych operatorów, że mamy bardzo dobrych montażystów, mamy coraz lepszą postprodukcję, jakby, a jeżeli już kładziemy nacisk na tę postprodukcję, jeżeli jakiś film czy jakaś rzecz ma mieć taki swój postprodukcyjną taką jakość, to potrafimy się tym zająć na tyle dobrze, żeby to trzymało poziom światowy, więc myślę, że w reżyserii też jakby też nie ma co narzekać. My mamy generalnie w tej branży kłopot jakby z tym wszystkim, na czym swoje piętno odzwierciedlają z całym szacunkiem nasi klienci, gdzie ten kompromis jest nam ciężko jakby uzyskać i gdzie rzeczywiście robi się problemem jakby brak czasu, czasem brak pieniędzy, ale bardziej brak czasu niż brak pieniędzy. Natomiast tam, gdzie oceniamy warsztat, no to ten warsztat moim zdaniem trzyma światowy poziom absolutnie, dlatego jest to wielka przyjemność i frajda wielka oceniać jakby warsztat, bo tutaj nie mamy żadnych kompleksów. Mam wielką nadzieję, że te kategorie będą jakby coraz bardziej doceniane, aczkolwiek też rozumiem, dlaczego one nie są przez agencje traktowane priorytetowo, ale wydaje mi się, że jeżeli agencje robią coś fajnego i nawet jeżeli ten scenariusz nie z różnych powodów, bo czasami te briefy, które my dostajemy, nie pozwalają na zrobienie tego scenariusza tak, żeby on był nagrodowy. Nie mówię, że zły, ale nagrodowy, żeby on miał jakby w sobie jakąś taką wielką, wielką myśl, czy jakąś fantastyczną świeżość. Ale my wszyscy staramy się w tym biznesie, przynajmniej nawet jeżeli mamy taką sytuację, gdzie ta historia no jakby gdzieś tam mniej lub bardziej ociera się o banał, albo przynajmniej nie jest jakaś taka bardzo wyrazista, to staramy się zazwyczaj, przynajmniej mi się tak wydaje, staramy się to robić jak najlepiej i znajdować jakby te środki, żeby to wszystko najlepsze, co można z tej historii wyciągnąć, żeby tam się znalazło. I wtedy no fajnie jest, żeby to później zostało docenione i to może być docenione i można dostać nagrodę za to, że się po prostu fantastyczną zrobiło muzykę, że się powierzyło to ludziom, którzy zrobili fantastyczny montaż, czy fantastyczny sound design, jakby, czy nawet znalazło się świetnych aktorów do odtwarzania tych ról. Nagroda to jest też nagroda jakby. Przesyłając zgłoszenia, Agencje reklamowe dokonują pewnej selekcji swojego materiału. Te zgłoszenia ileś tam kosztują. My w tym kraju nie inwestujemy zbyt dużo. Ja słyszałem taką opowieść o tym, że Saatchi Saatchi São Paulo tam z 10 lat temu wydało na festiwal w Cannes 970 tysięcy dolarów i to chodziło jako taka legenda jakby opowiadana przez ludzi, którzy jakby no, wiedzieli o tym z pierwszej ręki. A my oczywiście jesteśmy jakby na antypodach tego, jakby my bardzo oszczędzamy na tych za każdym razem trzeba przekonywać różnych ludzi, że to się przekłada na biznes, że to jest, że to ma znaczenie jakby, że to nie jest tylko jakby nasz tutaj zbiorowy, branżowy onanizm, tylko jakiś istotny element naszego biznesu. To są strasznie fajne scenariusze, ale wydaje mi się, że Sebastian Pańczyk też jakby kapitalnie sobie z tym tematem poradził. Zresztą osobiście jestem wielkim miłośnikiem talentu Sebastiana i robiłem z nim w życiu dużo różnych rzeczy i wiem, że to nie jest tylko reżyser od animowanych pierogów, ale też jakby taki, który potrafi świetnie zrobić ludzi. Bardzo fajny casting, bardzo fajnie wymyślone całe te sytuacje plastycznie. No i a reżyseria Tygrysa, no to akurat trudno znaleźć w Polsce lepszego specjalistę od reżyserii animowanych tygrysów niż Sebastian, więc... Ja ze wszystkich tych kategorii warsztatowych zawsze jakby najostrożniej podchodziłem do kwestii postprodukcji, bo mi się wydawało, że nie, nawet nie chodziło o to, że ludzie, że my nie mamy takich fachowców w Polsce, ale chodziło o to, że mam takie wrażenie, że to zawsze wymaga czasu i takiego pietyzmu, którego w reklamie jakby bardzo rzadko, bardzo rzadko mamy na niego, mamy tutaj jakby taką swobodę, żeby z takim pietyzmem podejść. To jest fantastyczna reklama, to jest jakby ten cały świat został wykreowany w postprodukcji, a jakby każdy widzi, jak to wygląda. To jest niezwykle przekonujące, niezwykle sugestywne, pięknie zrobione jakby i super, że takie reklamy w Polsce są, że to jest dowód na to, że jednak można. Tak? Sound design to jest 30 albo 40% sukcesu filmu. To jest coś niesamowitego, jak film nabiera Takiej siły w momencie, kiedy jest udźwiękowiony. Ten sam materiał przed udźwiękowieniem i po udźwiękowieniu nagle zaczynasz w to wierzyć albo siedzieć w tej rzeczywistości. Także ten Wiedźmin, on kapitalnie to pokazuje. Po prostu spróbujmy sobie obejrzeć to bez dźwięku i zobaczmy, to jest po prostu jakiś komiks, tak? Jakby i nagle w momencie, kiedy zaczynamy ten film również słyszeć, to nagle się dopiero okazuje, jak bardzo ten świat jest prawdziwy, jak on jakby, jak to wszystko się dzieje tu obok, jakby przejeżdża, przebiega, jakby nam drogę przeskakuje nad nami, jakby i musimy się aż uchylać od, żeby koń nas nie kopnął kopytem albo coś takiego. Także to jest świetny dowód na to, jakby jak dźwięk jest, jak ważny jest dźwięk w filmie. Fajnie. To jest tak jak z malarstwem miniaturowym holenderskim. W 30 sekund też można zrobić piękny film.